Cześć, z tej strony Klaudyna z Ziołowego Zakątka. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, w jaki sposób przygotować musztardę. Będzie to musztarda chrzanowa. Czego potrzebujemy do musztardy? Do musztardy potrzebujemy oczywiście gorczycy. Ja tutaj, nie wiem czy widzicie, postaram się. Mam takie ziarenka, zresztą z bliska zobaczcie, mam ziarenka gorczycy białej i ziarenka gorczycy czarnej. I może zanim zacznę mówić, to powiem, gdzie takie ziarenka najłatwiej jest kupić. Oczywiście możemy, zwłaszcza gorczycę białą, bez problemu kupić w sklepach czy w supermarketach, w torebeczkach. Natomiast to się zupełnie nie opłaca i e, jeśli macie taką możliwość i się Wam nie spieszy, to polecam po prostu zamówić obydwa rodzaje gorczycy na Allegro. Z tego powodu, że trzydzieści gram gorczycy w sklepie to jest około złoty siedemdziesiąt, natomiast sto gram gorczycy na, za to można kupić sto gram gorczycy na Allegro i z tego gdzieś widziałam nawet aukcję kilogram gorczycy za dziesięć złotych, więc możecie sobie narobić słoików musztardy dla siebie i dla znajomych. No i oczywiście będzie nam potrzebny młynek do przypraw i kiedy jesteśmy przy młynkach, to jest mój nowy nabytek, to jest młynek Tefala i chciałam powiedzieć, że go nie polecam. To znaczy jest fajny, bo on rzeczywiście mieli i jest bardzo fajny do mielenia, natomiast ma tego typu nakładkę i ta nakładka strasznie ciężko się ściąga, po prostu to jest straszne. Ja próbowałam, moja koleżanka próbowała i bardzo, bardzo trudno się to wszystko y, ściąga. Kiedy się w końcu uda wyrwać tą nakładkę, to te przyprawy się rozsypują, człowiek się denerwuje, więc nie polecam tego typu młyn, młynka. I gdybyście kiedyś kupowali młynek i mieli możliwość sprawdzić, to sprawdźcie przede wszystkim właśnie, czy ta górna część się łatwo wyciąga. A oprócz tego jest całkiem niezły, mieli, jestem zadowolona, ale to jest strasznie frustrujące i nieergonomiczne i mam wrażenie, że ktoś, kto to robił, nie mielił w tym przypraw, jakiś konstruktor. No to tyle i chciałam Wam pokazać, jak się robi musztardę. Wsypujemy zmieloną gorczycę do miseczki. Ja mam tutaj zmieloną około dwie trzecie tej gorczycy, po to, żeby była taka bardziej pełnoziarnista musztarda. Dodaję również wody i ucieram na pastę. Jeżeli będzie taka potrzeba, a będzie, to doda się jeszcze troszeczkę więcej wody, tak żeby pasta była w miarę wilgotna. O, teraz właśnie dodaję tej wody odrobinę. Co teraz robimy? Teraz dodaję tutaj tarty chrzan. Możecie go sobie sami zetrzeć, ale jeżeli jesteście z Krakowa, to polecam kupić sobie już starty chrzan na kleparzu. Nie trzeba się jakoś strasznie wtedy męczyć. Oczywiście chrzan tutaj jest opcjonalny. Dodaję również tymianek. Tymianek jest leciutko podsuszony, więc ocieram go z listeczek. Można dodać dowolne zioła, jakie lubicie, na przykład estragon czy rozmaryn, co Wam dosłownie odpowiada, i mieszamy jeszcze raz. I dodaję teraz Ziarniście. Teraz dodaję ocet, może to być, u mnie to jest ocet jabłkowy, ale to może być też ocet winny czy jakiś inny delikatny ocet i ucieram wszystko na taką gładką masę. O, możecie zobaczyć teraz, jak ona wygląda. Właściwie to mieszam bardziej niż ucieram. I musztarda.
I to tyle, jeżeli chodzi o naszą musztardę. Możecie zobaczyć, że jest w niej taka jakby papka. I teraz tak, ona teraz nie będzie zbyt dobra, ponieważ musztarda musi nabrać mocy. Przez dwa dni możemy sobie ją trzymać gdzieś tam w kuchni i ja będę ją trzymać koło moich innych fermentujących rzeczy, koło zakwasu na żurek, koło fermentowanej herbaty i koło zwykłego zakwasu do chleba, który właśnie teraz też robię. I po tych dwóch dniach możemy ją przełożyć do słoiczków i dojrzewać. Minimalnie tydzień, optymalnie trzy tygodnie. Po tym czasie możemy ją jeść, rozdawać, robić z nią co sobie tylko życzymy. Jak widzicie, sprawa z musztardą jest bardzo łatwa, bardzo prosta. Jak tylko macie możliwość dostania po prostu gorczycy, to warto zrobić samemu i jest w tym dużo zabawy. I to tyle na dzisiaj. Do usłyszenia w Zielonym Zakątku. Życzę Wam miłego dnia. Hej!